Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.
Rozporządzenie M A R jest rozporządzeniem dotyczącym obowiązków informacyjnych nałożonych na podmioty notowane na rynku regulowanym i nie tylko, również na rynkach pozostałych. I efektem tego rozporządzenia jest ujednolicenie obowiązków informacyjnych na podmioty, które są zobowiązane do przekazywania ich inwestorom na rynkach poszczególnych krajów Unii Europejskiej. One już de facto zostały wprowadzone, bo, bo zmiany, zmiany Listing Actu wchodzą w życie stopniowo, natomiast one zostały już opublikowane jakiś czas temu. Natomiast dla nas z punktu widzenia zarówno emitentów, jak i inwestorów najistotniejsze kwestie to jest przede wszystkim wprowadzenie mniejszych obciążeń na emitentów. Mówię tutaj przede wszystkim w kontekście tak zwanych procesów rozciągniętych w czasie, dlatego że ustawodawca odstąpił od obowiązku publikacji informacji, każdej informacji poufnej, przepraszam, że powtarzam to samo, w trakcie procesu rozciągniętego w czasie, a obowiązek ten nałożył jedynie na informację końcową, czyli wtedy, kiedy następuje skutek podjętych działań przez emitenta. Co to oznacza w praktyce dla emitentów? W praktyce dla emitentów oznacza to to, że analizując, czy występuje obowiązek ujawnienia informacji publicznej, nie są obowiązani taką informację upubliczniać, jeżeli jest to informacja pośrednia, czyli w toku czynności związanych z zawarciem umowy lub jakimkolwiek innym zdarzeniem prawnym. Natomiast nie zwalnia to ich z obowiązku traktowania tego jak informacji poufnej, czyli żeby dobrze zrozumieć, to nie jest stwierdzenie, że elementy pośrednie nie stanowią informacji publicznej, a jedynie zwolnienie z obowiązku ich publikowania.
Nie zmienił się sposób określenia, czy dana informacja w etapie wieloetapowym staje się informacją poufną. Zmienił się natomiast moment, w którym jestem obowiązany taką informację upublicznić. Jeżeli jest to informacja w procesie wieloetapowym, to jeżeli informacja poufna pojawia się na jakimś procesie, może prościej to określić na jakimś przykładzie. Jeżeli mamy na przykład klasyczny proces M and A-owy i podpisujemy list intencyjny, to do tej pory pojawiały się głosy, że jeżeli ten list intencyjny jest dostatecznie sprecyzowany, jeżeli warunki są w nim istotne, to one mogą mieć wpływ na decyzje inwestycyjne inwestorów i w związku z tym pojawiał się odrębny obowiązek publikacji takiego listu intencyjnego jako informacji poufnej. Mógł się pojawić, żeby być bardzo precyzyjnym, no bo, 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 bo niekoniecznie nie zawsze w każdym przypadku. Natomiast w chwili obecnej, nawet jeżeli stwierdzimy, że ten list intencyjny jest bardzo precyzyjny i zawiera on potencjalnie możliwość e, potraktowania tego jako informacji poufnej, to nie pojawia się obowiązek publikacji takiej informacji poufnej, dlatego że jest to element pośredni, czyli w procesie rozciągniętym w czasie. Dopiero na końcu, w momencie, kiedy na podstawie tego listu intencyjnego podpiszemy jakąś umowę, to wtedy pojawi się dopiero obowiązek informacyjny, ale tu uwaga, wracam do tego, co mówiłem wcześniej. Mianowicie nie oznacza to, że nie traktujemy tej informacji, jeżeli jest ona wystarczająco konkretna, et cetera, et cetera, jako informacji poufnej. Co to oznacza dla samego emitenta? Ano na przykład obowiązek sporządzenia listy restrykcyjnej, ano mianowicie zakaz dla insiderów nabywania akcji w tym okresie. Nie ma tutaj zwolnienia z e, jak gdyby skutków posiada-, wejścia w posiadanie informacji poufnej, a jedyna różnica polega na tym, że nie muszę tego inf-, opublikować, poinformować w trakcie. Dlaczego? No bo to jest troszkę to, co rozmawialiśmy w zeszłym roku na, na tym kongresie, a mianowicie, że to było trochę wprowadzenie kozy, a teraz tą kozę, kozę wyprowadzamy z pokoju. To znaczy e, okazało się, że sposób informowania jest na tyle uciążliwy dla spółek, że stał się barierą, czy też powodował barierę wejścia na giełdę. Dlatego, że jeżeli ja na przykład podpisuję list intencyjny i wiadomo, że jeszcze nie jest zawarta umowa, no to bardzo często okazywało się, że konkurencja wykorzystywała ten fakt i na przykład składała kontrpropozycję, To są przykłady, które działy się na rynku. Tak? W związku z tym okazało się, że z punktu widzenia biznesowego tego typu informowanie jest no, po prostu niejednokrotnie dla spółki szkodliwe, a opóźnianie informacji nie zawsze było dobrym wyjściem. W związku z tym w tej chwili przesunięto ciężar na skutek, jednocześnie uprzedzając emitentów, no, że jak gdyby wszystkie obowiązki związane z artykułem siódmym M A R nadal ich obowiązują. Tutaj bym powiedział, że najważniejsze to jest stworzenie pewnej matrycy obowiązków przez podmiot. Tak? To znaczy, jeżeli podmiot stworzy sobie matrycę obowiązków, które występują i ta matryca będzie przez niego realizowana, no to szansa, że popełni błąd, jest dosyć niska. Tu największym problemem, który my dostrzegamy na rynku, jest bardzo często to tak zwane reaktywne działanie zarządów związane z publikacją informacji. To znaczy, że zarząd nie ma przyjętej stałej, jednolitej polityki informacyjnej, a bardzo często traktuje komunikaty marowskie jako formę reklamy, formę marketingu. I to bardzo często bardzo źle się dla tych podmiotów kończy. Dlatego, że nie ma stałej, jednolitej polityki i na przykład potem się okazuje, że bardzo chcieliśmy poinformować o zdarzeniu X, ale takie samo zdarzenie Y już jest zdarzeniem, którego bardzo byśmy chcieli przekazywać do publicznej wiadomości, tylko nie wiadomo dlaczego. I to, to są te rzeczy, które bardzo często spotykamy w praktyce rynkowej. W związku z tym najistotniejsze jest przyjęcie pewnej, pewnych schematów informowania rynku i trzymanie się ich. Odpowiedź jest i tak, i nie. To znaczy z jednej strony my mamy obowiązki związane z obowiązkami marowskimi, są obowiązkami skierowanymi głównie do rynku, tak? Ale one oczywiście są przekazywane do Komisji Nadzoru Finansowego za pośrednictwem odpowiednich systemów. I oczywiście to będzie miało wpływ w tym zakresie, że komisja będzie oceniać działalność emitentów w zależności od rodzaju przekazywanych tych informacji. Mamy w związku z tym na przykład przy tych odroczonych informacjach komisja będzie oceniała również moment opublikowania tych informacji. Tak? Proszę pamiętać również o tym, że będziemy też mieli możliwość opóźniania informacji. To nie jest tak, że znika opóźnianie informacji. I tu oczywiście w związku ze zmianą przepisów zmieniać się będą także e, jak gdyby sposób oceny przez komisję, który będzie zawsze następował ex post, co do tego, czy dana informacja może być na przykład opóźniona, czy nie. W przypadku opóźnienia informacji będziemy mieli teraz do czynienia głównie z sytuacją, w której będziemy musieli zweryfikować, czy w przeciwieństwie do tego, co było poprzednio, czy Ta informacja nie będzie stała w sprzeczności z informacjami, które już zostały ujawnione przez emitenta. Żeby pokazać to na przykładzie, na, na przykładzie na przykład, przepraszam, ale to tak wyszło, e, będziemy mieli taką sytuację, że na przykład jeżeli spółka poinformowała, że spodziewa się e, bardzo dobrych wyników finansowych, tak, na przykład, i e, nagle okazuje się, że te wyniki nie będą takie, no to nie można tej informacji opóźnić, tak, no bo byśmy, mamy już informację w obiegu publicznym, na podstawie której inwestorzy dokonują określonych ruchów, no i nie może być tak, że informacja, która by zmieniła informację, która już jest w obrocie publicznym, byłaby utajniona lub opóźniona, no bo wtedy moglibyśmy w prosty sposób manipulować informacjami. W związku z tym, jeżeli coś opublikowałeś, no to pamiętaj o tym, że nie jesteś w stanie zmienić tego, dopóki nie poinformujesz wszystkich o tym, że tak wygląda nowa rzeczywistość. To jest słuszne i tak to powinno wyglądać, no bo w innym przypadku można by podawać dowolne informacje, a potem opóźniać pojawienie się informacji rzeczywistej. Tu jedna uwaga, która jest pewnie dosyć istotna, że szczególnie w dyskusjach prawniczych, może jeszcze nie w Polsce, bo my jesteśmy troszkę jeszcze przed tym, ale bardzo często pojawia się kwestia nie tylko informacji formalnie podawanych, ale również informacji prasowych autoryzowanych przez spółkę. W związku z tym zobaczymy, jak będziemy do tego podchodzić, ale spodziewam się, że podobnie jak na Zachodzie, te dyskusje, które się w tej chwili toczą, będą również spływały do tego, że, znaczy będą również jak gdyby prowadziły do tego, że jeżeli na przykład prezes zarządu udzieli wywiadu i będzie tam konkretne informacje i ten wywiad będzie autoryzowany, czy też no, nie będzie prostowany przez spółkę i on będzie mówił o jakichś faktach, no to też opóźnienie jak gdyby w stosunku do tego wydaje się wątpliwe, ale to jest jeszcze nieprzesądzone. Wydaje mi się, że nie ma jakichś dobrych praktyk do wdrożenia. To jest cała, e, cała jak gdyby struktura budowania compliance'u wewnątrz spółki i przestrzegania norm. To znaczy nie da się czegoś wdrożyć częściowo. To musi być pełna i jasna polityka informacyjna spółki, konkretne podejmowane działania i pilnowanie tego, żeby jak gdyby sposób komunikacji z rynkiem był przejrzysty i jednoznaczny, tak? Żeby nie było właśnie takich sytuacji, że komunikaty marowskie są wykorzystane do marketingu, a nie do komunikacji z rynkiem. Bo oczywiście zawsze to jest pewien marketing, no ale Ale jeżeli komunikacja marowska staje się głównie komunikacją marketingową, to to jest to, co jest niewątpliwie bardzo ryzykowne dla spółki. I no, mamy tego przykłady na rynku na pewno.
Partnerem programu jest spółka Emplocity S A, specjalizująca się w implementacji sztucznej inteligencji oraz automatyzacji z wykorzystaniem A I w biznesie, notowana na warszawskiej giełdzie od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na program zaprasza spółka C P D S A, obecna na warszawskiej giełdzie papierów wartościowych od dwa tysiące dziesiątego roku.